Dragonborn. When the sons of Skyrim would spill their own blood.
Siemanko, ja jestem Rage, a to kolejny odcinek z The Elder Scrolls pięć Skyrim, tak. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. I teraz zobaczymy, jakie mamy zadania. E, cisza przed burzą, pomów z białą granią, tak? Dobra, to więc idziemy tam. Gra na serio mnie wciągnęła, więc odcinków z tej gry będziecie się mogli spodziewać codziennie po jednym. Tak, nie będę trochę za bardzo przesadzał z tym wysyłaniem filmów, więc jeden odcinek ze Skyrima na dzień powinien wam starczyć. Chyba raczej tam przepłyniemy. Innej opcji nie widzę. O, jak mnie to od, odpływa, wow, wow. Ale powiem, że gra jest na serio bombastyczna. Aż mnie zaciekawiła. Daleko do tej białej grani? Raczej chyba nie. Aha. Będzie bitka. A ja na dwa walnięcia, słaby. No raczej na trzy. Mam nadzieję, że ja dobrze idę. Bo nie wiem. Hmm. Tu jest ten czarny głaz, jeśli się nie mylę. Nie, jakaś wieża. Kusi mnie, żeby tam zobaczyć, co tam jest. A więc tam chodźmy. Oj, tak dziwnie się... A, bo się noc już zbliża. Więc słońce zachodzi.
Ten bachor nie jest mój. Może być każdego. Nie dam jej złaman... A to ci niespodzianka.
Jakiś bandyta. O ja cię, ile ich tu jest.
Łokie cięcie. Idealnie. Piwo, wytrychy, złoto. Strzały weźmiemy, tego nie potrzebuję. Przeszukajmy tych dwóch jeszcze. Czy coś mieli ciekawego przy sobie. Gdzie jest ten jeszcze, co jednego jeszcze załatwiłem? Tu jest ten jeszcze. Złoto, żelazna tarcza. Ta, przyda się. Dobra. Zobaczmy, co jest w tej wieży. Mieszek, to się przyda. Oh shit. No i piękno, i zginąłem. To było teraz śmieszne. Kurde, ja się tam bawię z nimi. A tu ci ino jeden zły ruch i pch, spadłem z wieży. Jaki fajny posążek. No i fajnie, zaś tutaj. No dobra, wiecie co, darujemy sobie tą wieżę i idziemy prosto do Białej Grani, bo na eksportację to z zrobię inny odcinek na to. Oj, trochę F P S-y teraz przy tym momencie spadły. Huh. O, już widzę. Białą grań. Pójdziemy takimi skrótami może. Schowajmy na razie broń, bo nam się nie przyda. O, jakiś wielkolud? Pomożemy im może.
Gigant jakiś.
Pokaż, co potrafisz. Wyglądasz
Przeszukaj żelazna strzała.
na silną osobę. Chodź do Jorrvaskr i dołącz do towarzyszy.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik. Nie jesteś stąd, co?
Tarczownicy.
Nic nie wiesz o towarzyszach.
<laughs>
To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy. To nie moja działka. Musisz porozmawiać z kodlakiem białowłosym Jorrvaskr. Staruszek zna się na ludziach. Spogląda komuś w oczy i wie, ile ten ktoś jest wart.
Aha.
Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
Dzięki.
Jestem tu, by pomóc.
Wiecie.
Walcz z nami, a będzie o czym opowiadać. Idź do Jorrvaskr, jeśli radzisz sobie w walce.
No wiesz, w walce to cienki bolek nie jestem.
Mam najszybsze rumaki w Skyrim.
Można konia ukraść, ale ja nie chcę być złodziejem. Hopa, na skróty. Pyla, czy ja dobrze idę? Nie, gdzie ja w ogóle szłem teraz? Nie wiem. Ten, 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 ten. Muzyczka mnie z tego Skyrima dalej jeszcze tak utknęła w głowie.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta. Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
Wszystko się tak nazywa. Smocza przystań, smocze, nie wiem, wzgórze. Jeszcze może będzie smocze cmentarzysko. To już się normalnie... Zatkam normalnie, nie? Mieczyk. Wow, normalnie. Ale czad. <laughs> Dobra, wczytało. Biała grań odkryto. To, to bardzo fajnie, jestem z tego dumny.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Witaj.
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś z tych pasów...
Dziecię wojny! Oddawaj pieniądze!
Nie, nie mam pieniędzy.
Daj mi pięćset piłów albo...
Dziecię wojny. <laughs>
Jako człowiek rzekłeś, ukażę wam Moc Talosa, korony burz, zrodzonego na północy.
Eee, panie strażniku, tam jest jakiś pijak przy fontannie i bredzi jakieś bzdury.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami? Świat oszalał!
<laughs> Nie, raczej przy posągu, panie strażniku, nie przy fontannie. Ech, dobra. Kosz- koniec żartów i wchodzimy. Smocza przystań odkryto. Bomba. No i co jest? Czemu nie mogę wejść? No. Dun, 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 dun. Ała. Się hukłem teraz. Dziwne wczytywanie, nie ma żadnej figurki. Dobra.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Te, po co z tą bronią na mnie?
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Ale ja przyszedłem z reklamami. Chciałem zareklamować swój kanał.
W takim razie kto to jest?
<laughs> Mam wieści z Helgen dotyczące ataku smoka.
Jestem Huskarlem, strażą przyboczną władcy. I moim obowiązkiem jest strzec Jarla i jego świtę przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Mam na ciebie baczenie. Teraz ty się wytłumacz.
No mówię ci, no, ty kupia jesteś, czy co?
Cokolwiek chcesz powiedzieć Jarlowi, możesz przekazać to mnie.
Wszystko w porządku, Iwier.
Zaczynam myśleć, że...
Chcę usłyszeć, co ma do powiedzenia.
Dzień dobry, ja przyszłem zareklamować swój kanał. Eee, nazywam się Rage.
Co to ma znaczyć, że rzeczna puszcza jest w niebezpieczeństwie?
Ano... Helgen został zniszczony przez smoka.
Gerdy, jeśli się nie mylę, jest właścicielką tartaku. Filar społeczności. Nie daje się ponieść fantazji. Czy Helgen na pewno zostało zniszczone przez smoka? To nie był atak gromowładnych? Naprawdę. Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości. Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen.
No mówiłem ci, no smok przeleciał, frunął tak do góry, nie?
Naismira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Za prowokację.
Będzie myślał,
Nie masz ani jednego szlachetnego męża w tych komnatach, poza Jarlem. Nie zapominaj.
Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym.
Nie ma sprawy.
Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Chwila, a ja sobie zobaczę tą zbroję. Jestem bardzo ciekaw, jak ona wygląda. Cesarska zbroja jest taka, tam. On mi dał jaką? Bierzemy tą. A ponieważ ma ciężar mniejszy, a dwadzieścia pięć, a ta ma dwadzieścia siedem, ale ma jaki ciężar, nie? Tu trzeba też patrzeć na to. A teraz jak wyglądamy? No teraz to wyglądamy jak wojownik, nie? Dobra, idziemy z tym gadać z tym... Z tym... Z kim mamy tam pogadać? A sam nie wiem już. O, z tym. Magikiem. Siema, jaki masz fajny kaptur. A dlaczego nie czerwony?
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Ale dobra.
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać.
Siema.
A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier.
Raczej tak.
Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być. A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, że potrafisz też ruszyć głową. Czyżbym miał do czynienia z naukowcem? Gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i plotki. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. Głupcy zawsze uznają za niemożliwe rzeczy wykraczające poza ich doświadczenie. Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach. Gdzie się podziewały przez cały ten czas? Skąd się wzięły?
Hm.
Ja, e, dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Jak dla kogo?
Ach, dusza żądna wiedzy! Na początek musisz nauczyć się zaklęcia. Weź zaczarowaną broń lub zbroję, a potem użyj magicznego katalizatora, by poznać tajemnicę czaru. Gdy już poznasz...
A ja nie chcę o tym wiedzieć.
Oczywiście, jeśli masz pieniądze, ja mam towar.
Dobra, d -d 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 dobra.
Wyruszaj do Czarnygłazu.
Teraz to jest priorytet.
Cierpliwość nie należy do cnót Jarla.
Przyda nam się wszystko, co...
Czuję, i moich też.
Czego ci trzeba? A teraz
Niczego.
Oczywiście, Jarlu Balgruuf.
wybacz. Mam całe miasto na głowie.
Chyba znalazłeś mi pomocną dłoń.
Dobra, a my kończymy na tym już trzeci odcinek z gry Skyrim.
Jestem pewien, że się przyda.
Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia do następnego odcinka. Heja!